Sam remont doskwiera, to życie w pyle i hałasie.
Całe drzewa mam też zapylone, przepraszam.
Ale gdy popołudniami z placu budowy zjeżdżają drogowcy, na przebudowywaną ulicę Wyspiańskiego wraca regularny ruch, choć zgodnie z przepisami nie powinien.
Odbywają się tu wyścigi motocyklowe, gdzie zgłaszałam to na policję, bezpośrednio dzwoniłam na policję i mówiłam o tym, że ścigają się tutaj na motorach, więc to autentycznie nam wszystkim tutaj utrudnia pracę. My codziennie po 3 razy dziennie myjemy okna,
To jedna z ważniejszych dróg w mieście, łącząca Kędzierzyn z Koźlem. Dla ruchu jest oficjalnie zamknięta.
Bardzo dużo interwencji, staram się reagować. Nasze patrole kontrolują pojazdy, które tam wjeżdżają.
Ale zakaz nie dotyczy mieszkańców i klientów miejscowych firm. I tu właśnie pojawia się wątpliwość, która utrudnia wyegzekwowanie prawa.
Tak naprawdę ciężko udowodnić komuś, że tam nie jedzie do żadnej firmy.
Efekt? Gdy na miejscu zjawi się patrol, mandaty płacą wszyscy, i przyjezdni, i klienci miejscowych sklepów oraz lokali usługowych.
co w nas bardzo mocno bije, bo my nie możemy wtedy wykonywać swojej działalności.
Zniecierpliwieni mieszkańcy wskazują miasto jako inwestora i jego niedostateczny nadzór, a także brak komunikacji. Kędzierzyński magistrat odpiera zarzuty.
Cały czas wsłuchujemy się w głosy mieszkańców, próbujemy reagować na ich sygnały. Kilkukrotnie zmienialiśmy organizację ruchu właśnie na potrzeby mieszkańców. To nie jest problem w braku, nie wiem, patroli policji czy Straży Miejskiej, tylko to jest, ja tak uważam, to jest problem z nieodpowiedzialnym zachowaniem kierowców, którzy łamią przepisy i tamtędy po prostu jeżdżą.
Ja myślę, że to w ogóle nie zostało przemyślane. Zabrakło tak naprawdę organizacji od początku.
Budowa trwać musi, tak jak policja nadal będzie wykonywać swoje zadania. Dobra informacja to fakt, że przebudowa dobiega końca. Gorsza to kolejny test cierpliwości mieszkańców, bo w planach jest remont pobliskiej ulicy Kłodnickiej.